W tym zakątku świata kobiety są uważane za najlepsze w Azji. W tym kraju kobiety odgrywają kluczową rolę, która wzbudza zainteresowanie wielu osób. Piękno, seksowne ciała, wdzięk i wyjątkowość tych kobiet to cechy, które przyciągnęły uwagę tych, którzy mieli szczęście je poznać. Jednak za tą powierzchowną atrakcyjnością kryje się znacznie więcej, ponieważ kobiety te są głęboko zakorzenione w bogatej i różnorodnej kulturze, która je definiuje. Przygotuj się na smak życia w Tajlandii. Zanim zaczniemy, nie zapomnij zasubskrybować kanału i naciśnij mały dzwonek, aby nie przegapić żadnego filmu. Zaczynajmy. Życie w Tajlandii jest pełne niuansów kulturowych, które wykraczają poza stereotypy. Tajskie tradycje, które zostały ukształtowane przez wieki historii, można dostrzec we wszystkich aspektach codziennego życia. Festiwale takie jak Songkran, który świętuje tajski Nowy Rok, i Loi Krathong, podczas którego małe tratwy są wypuszczane do wody, to czas, kiedy kobiety ubierają się w tradycyjne stroje, pokazując dumę ze swojego dziedzictwa. W wioskach kobiety są często strażniczkami tradycji, przekazując zwyczaje i historię swojego ludu nowym pokoleniom. Miasta takie jak Bangkok i Chiang Mai oferują żywy kontrast. W Bangkoku zgiełk miejskiego życia odczuwalny jest na każdym rogu. Pływające targi, życie nocne i starożytne świątynie to tylko niektóre z atrakcji, które fascynują odwiedzających. Tajskie kobiety przystosowały się tu do nowoczesności, uczestnicząc w życiu gospodarczym miasta. Od przedsiębiorców prowadzących własne firmy po profesjonalistki w różnych branżach, kobiety odgrywają aktywną rolę w tajskim społeczeństwie, łącząc tradycję z innowacjami. Jednak tym, co naprawdę urzeka odwiedzających Tajlandię, są kobiety. Z ich naturalnym urokiem i egzotycznym pięknem odzwierciedlają one kulturę bogatą w historię i różnorodność. Tajskie kobiety posiadają unikalną mieszankę wdzięku i pewności siebie. Ich wygląd jest zróżnicowany, od opalonej skóry po ciemne, jedwabiste włosy, a każda z nich ma swoją historię do opowiedzenia. Poza fizycznym pięknem są to kobiety, które niosą ze sobą głęboki związek ze swoimi korzeniami i poczucie dumy, które jest zaraźliwe. Sposób ubierania się tajskich kobiet również odgrywa ważną rolę w ich atrakcyjności. Często można je zobaczyć w kolorowych, tradycyjnych strojach, takich jak tai chut, które podkreślają ich figurę i kobiecość. Stroje te są nie tylko piękne, ale także opowiadają o ich kulturze i historii. Przy specjalnych okazjach, takich jak festiwale lub ceremonie, stroje te są sposobem na uhonorowanie przodków i podtrzymanie tradycji.
Ciepło i gościnność tajskich kobiet są chwalone przez wielu odwiedzających. Od momentu przyjazdu czujesz tę przyjazną energię, która zachęca do nawiązania kontaktu. Nie jest to tylko kwestia życzliwości. W ich sposobie bycia jest autentyczność, którą trudno znaleźć gdzie indziej. Tajskie kobiety znane są ze swojej przyjaznej natury i chęci niesienia pomocy. Tworzy to środowisko, w którym odwiedzający czują się komfortowo i mile widziani, co często prowadzi do niezapomnianych interakcji. Ponadto seksualność jest ważną częścią tajskiej kultury, a kobiety odgrywają w niej kluczową rolę. Sposób, w jaki wyrażają siebie, flirtują i wchodzą w interakcje z mężczyznami, jest nasycony mieszanką zmysłowości i subtelności. Tajskie kobiety często rozumieją sztukę uwodzenia zupełnie inaczej niż na Zachodzie. Używają języka ciała, spojrzeń i uśmiechów, aby przekazać zainteresowanie, tworząc atmosferę tajemniczości i atrakcyjności. Jest to szczególnie widoczne w tętniących życiem nocnych miastach, takich jak Bangkok, gdzie atmosfera jest pełna energii i obietnic. Zagłębiając się w życie tajskich kobiet, należy wspomnieć o roli, jaką odgrywają one w rodzinie. Rodzina jest sercem tajskiego życia, a kobiety są często odpowiedzialne za opiekę nad dziećmi i utrzymanie gospodarstwa domowego. Nie oznacza to jednak, że są one ograniczone do tych ról. Wiele kobiet pracuje poza domem i wspiera finansowo swoje rodziny, równoważąc obowiązki domowe z życiem zawodowym. Ta dwoistość czyni je jeszcze bardziej interesującymi, ponieważ wykazują się godną podziwu siłą i odpornością. Uroda i dbałość o siebie to kolejne aspekty, które tajskie kobiety bardzo sobie cenią. Od najmłodszych lat uczy się je, jak ważny jest wygląd i dbanie o siebie. Znajduje to odzwierciedlenie w ich promiennej skórze i poświęceniu dla zdrowia i urody. Zabiegi spa, które są integralną częścią tajskiej kultury, są powszechne wśród kobiet. Od relaksujących masaży po zabiegi kosmetyczne, doświadczenia te są nie tylko sposobem na rozpieszczanie ciała, ale także na połączenie się z tradycjami. Z drugiej strony tajskie kobiety również rzucają wyzwanie tradycyjnym oczekiwaniom. Dzięki dostępowi do edukacji i możliwości pracy, wiele z nich przełamuje bariery i wkracza na pola, które wcześniej były zdominowane przez mężczyzn. Ta walka o równouprawnienie pozwoliła kobietom objąć role przywódcze w biznesie, polityce i aktywizmie społecznym. Jednak pomimo postępu nadal stoją przed nimi wyzwania, a równowaga między tradycją a nowoczesnością pozostaje tematem dyskusji w tajskim społeczeństwie. Życie nocne w Tajlandii to kolejny aspekt, w którym kultura kobieca świeci jasno. Tajskie kobiety są integralną częścią tej sceny, niezależnie od tego, czy są gospodarzami w barach i klubach.
występują jako artyści, czy po prostu cieszą się nocą z przyjaciółmi. Atmosfera jest elektryczna, a rytm muzyki miesza się ze śmiechem i ożywioną rozmową. Swoboda wyrażania siebie, ekstrawaganckiego ubioru i korzystania z nocnego życia jest odzwierciedleniem kultury, która celebruje życie i radość. Sport jest również ważną częścią życia w Tajlandii, a wiele kobiet wyróżnia się w różnych dyscyplinach. Od Muay Thai po piłkę nożną, kobiety udowadniają, że mogą rywalizować na najwyższym poziomie. Ten aktywny udział w sporcie jest nie tylko sposobem na utrzymanie formy, ale także sposobem na wzmocnienie pozycji i podważenie stereotypów związanych z płcią. Poprzez sport tajskie kobiety budują społeczność i pokazują swoją siłę zarówno fizyczną, jak i psychiczną. Tajskie kobiety znane są również ze swoich talentów artystycznych. Muzyka, taniec i sztuki wizualne to sposoby, w jakie wyrażają swoją kreatywność i opowiadają swoje historie. Od tradycyjnych tańców wykonywanych na festiwalach po nowoczesne interpretacje na współczesnych scenach, sztuka jest platformą, dzięki której kobiety mogą zabłysnąć. Te artystyczne ekspresje nie tylko bawią, ale także edukują i łączą ludzi z bogatą tajską kulturą. Na obszarach wiejskich życie może wyglądać inaczej, ale istota tajskich kobiet pozostaje taka sama. Kobiety w tych społecznościach są często odpowiedzialne za podtrzymywanie tradycji, od rolnictwa po rękodzieło. Wiele z nich znajduje się na pierwszej linii produkcji rolnej, upewniając się, że ich rodziny mają to, czego potrzebują. Jednak w miarę jak społeczności ewoluują i stają się bardziej połączone ze światem zewnętrznym, przyjmują także nowe pomysły i metody, które poprawiają jakość ich życia. Nie można mówić o życiu w Tajlandii, nie wspominając o jedzeniu, które jest odzwierciedleniem bogatej kultury tego kraju. Kobiety są odpowiedzialne za przekazywanie rodzinnych przepisów, które często były doskonalone przez pokolenia. Od słynnego pad thai po pikantne curry, tajskie jedzenie jest znane na całym świecie. Sposób, w jaki kobiety gotują i dzielą się jedzeniem, jest wyrazem miłości i gościnności, tworząc wyjątkowe chwile przy rodzinnym stole. Romantyczne relacje w Tajlandii również mają swoją specyfikę. Kobiety często przyjmują bardziej subtelne i cierpliwe podejście do zalotów. Zamiast być bezpośrednimi, używają języka ciała i spojrzeń, aby przekazać swoje zainteresowanie. Takie podejście może być odświeżające dla tych, którzy są przyzwyczajeni do bardziej bezpośredniej kultury. Uwodzenie w Tajlandii jest sztuką samą w sobie, gdzie kobiety wiedzą, jak stworzyć atmosferę tajemniczości i atrakcyjności. Jeśli chodzi o poczucie własnej wartości i wzmocnienie pozycji, tajskie kobiety robią furorę.
W miarę jak coraz więcej kobiet dołącza do ruchu na rzecz równości płci i praw kobiet, tradycyjne normy są kwestionowane. Coraz więcej kobiet obejmuje stanowiska kierownicze i broni swoich praw, pozwalając im być kimś więcej niż tylko opiekunkami czy żonami. Zajmują swoje miejsce w społeczeństwie i pokazują, że mogą być silne, niezależne i odnosić sukcesy w każdej dziedzinie, którą wybiorą. Jeśli podobał Ci się ten film, polub go i zasubskrybuj, aby zobaczyć więcej takich filmów. Do zobaczenia!